Karola III, <laughs> więc Maciek świadkiem zresztą, <laughs> także wiesz.
No i tak to jest potem, że idziesz sobie człowieku na mecz, masz do domu wrócić, a potem się okazuje, że no ty tak.
Ale wróciłem. <laughs> Oni niestety ze mną razem. To był pewien problem, który się, że tak powiem, pojawił.
Jasne. Oni tak, no dokładnie.
Tak, trzy problemy nawet się pojawiły wraz ze mną.
Oni mieli
Tak.
Dobra, Przemek, z racji tego, że tak wspaniale mówisz, omów proszę jutrzejszego rywala. <laughs>
Ja ci spokojnie.
Jedziesz.
Zespół powstał dawno temu i nawet, słuchajcie, zapamiętałem, że powstał jako zespół przy fabryce wagonów i mostów, w skrócie WAGMO, Zielona Góra. I tak sobie pomyślałem, że znakomicie, że nie powstał przy fabryce na przykład dużych parowozów, bo musieliby się nazywać Dupa Zielona Góra wtedy. Ale przy wagonów i mostów. Także nigdy nigdzie nie grali, z wyjątkiem tam jakichś lig podrzędnych. Raz bodajże do ćwierćfinału Pucharu Polski dotarli.
Czyli mają tradycję.
Wtedy chyba grali z ŁKS-em czy z kimś tam. Wtedy dwa chyba nawet mecze rozgrywali. Tak sobie gdzieś tam poczytałem.
Jasne, to tak.
Ale do czego zmierzam? Grają w trzeciej lidze, czyli na czwartym poziomie rozgrywek, w trzeciej grupie. Miejsce numer 5. Zajmują, czyli no, można powiedzieć, jest to przeciwnik z gatunku wymagających.
Miejsce.
I jeżeli myśmy się przestraszyli Wisły Płock, to kurwa jutro wietrze, że będzie smród się niósł straszliwy, jak będą nasi wychodzić na murawę.
No, w sumie się
My z Maćkiem bierzemy maski Pegazy i generalnie dużą ilość środków jakichś takich, wiesz, owadobójczych, <laughs> bakteriobójczych i wszelakich innych, żeby się tutaj nie poddać tej atmosferze gęstej, panującej.
nie dziwię. W sumie się nie dziwię.
No.
Ja powiem tak.
Odra zrobi swoje, tak?
Ja powiem tak. Wpierdoliło nam fragment audycji z racji tego, że internet wysiadł.
Super.
Mamy nadzieję, że Botka będzie słychać w tym, bo może się okazać, że go po prostu wypierdzieli.
Słuchaj, internet nie jest taki głupi, okazuje się.
Nie jest głupi. <laughs> Okej, dobra, niech tak będzie. Więc trzeba robić ten numer Denisa, który zrobił wczoraj, czyli po prostu przeszedł na internet indywidualny, a nie ten tutaj miejscowy, także chciałbym, żeby kiedyś Koba zachowywała swoją formułę tak jak widoczne i tyle, no.
W początku powinniśmy wyjść, po prostu napykać, napykać, stłuc, kurde, a potem sobie możemy bawić się w jakieś tam, wiesz, roszady, wpuszczanie rezerwowych, kamarów i tak dalej, bo mamy kogo w tej chwili wpuszczać. Nam się troszeczkę ławka powiększyła, bo nawet, słuchajcie, z tego co pamiętam, to Skrzypczak jedzie też na te tournée, mini tournée, bo oni zostają tam przecież na
Z Grodziska.
Tak, żeby do Grodziska później pojechać. Nasza Bida z Nędzą jedzie tam. No Bida, Nędza i Skrzypczak, to już trzech dodatkowych zawodników.
Skrzypiąca bita z nędzą.
No, jest kogo wpuszczać. No, wyjdźmy w ustawieniu optymalnym, walmy im ze trzy bramy i potem możemy wpuszczać rezerwowych, tych takich, którzy w sumie też jakoś na pewno prezentują taką, że każdy z nich by się w tej Lechii Zielona Góra załapał w ogóle zamkniętymi oczami do gry. No. Takie jest moje zdanie. No, jak będzie, zobaczymy. No. Chociaż mówię, według mnie, te będę tutaj jechał rudym. Truje wwalimy i będzie pozamiatane.
To jakie rudym?
Czwórka.
Słuchaj, muszę trochę oryginalności zachować.
Czwórka.
No, nie mogę takim ślepym naśladowcą być, zwłaszcza że no, Mendoza jedna nie przyłazi tutaj do studia już od pewnego czasu, więc zdewaluował się w moich oczach.
3 tygodnie będzie.
Że nie wspomnę o innych tutaj jego wyczynach ostatnio, a konkretnie o zaniechaniach nawet, nie wyczynach, bo wyczynem nie można.
Tak, to zaniechanie, tak.
No, ty.
To trzeba mieć na uwadze to zaniechanie i tyle.
Napiętnować żelazem rozpalonym do białości.
Ja powiem tak.
No właśnie, powiedz tak. Może nie, powiedz też.
Nie, tak.
Niepotrzebne skreślić.
Krzysztof, zebrałeś krytykę plenum, w związku z czym musisz naprawić swoje jestestwo i być tutaj, ewentualnie do nas zadzwonić i nas naprostować co do swoich nieobecności.
Na swój rachunek dodałem jeszcze, żebyś nie miał wątpliwości.
A nie na nasz, bo znowu nam internet zabiorą, także nie. Nie. <laughs> Koniec.
Nie.
Także nie.
No dobra, ale ja naprawdę jestem optymistą, jeżeli chodzi o jutrzejsze spotkanie. Wracam do domu, już zaczynam kanapki <laughs> tam szmarować szmalcem na wyjazd, węzełek, ale jak wy myślicie, no, jest jakaś doza optymizmu, czy tak będziemy znowu dziadować jak w tym Opolu do ostatniej minuty, się męczyć potem, cierpieć w meczu ligowym?
Nie, no słuchaj, moim zdaniem, no to wiesz, ja tylko boję się o zdrowie, żeby ono było na odpowiednim, to no to może być różnie, natomiast tak ogólnie to jak najbardziej, no wchodzimy, robimy to, co trzeba i wychodzimy do domu, no tyle, no takie są
No. Oczekiwania.
koleje losu, no <laughs> tak to ujmę, ale czy to będzie miało miejsce?
Kurwa, rywek, litości i 20 serii rzutów karnych przypadkiem jeszcze tam bardzo proszę nie zafundować nam. No. Ja do domu chcę dotrzeć o normalnej godzinie, muszę na grzyby jechać w czwartek przecież, no.
Tak, a podobno są opieńki, w związku z czym jak opieńki są, to w tym momencie nie może być inaczej, musisz iść do tych grzybach.
Tak. Opieniaki. Tak jest, tak jest.
<laughs> Nie.
A grzybek marynowany jest znakomitą zakąską, prawda? Bardzo proszę, nie.
Słuchaj, to jest jedna kwestia, natomiast druga kwestia jest taka, że po tym meczu będzie...
Feta.
Nie, będzie kolejny.
<laughs> A, kurde, jeszcze myślałem, że optymistą Polski
Tak, właśnie.
A powinniśmy ten mecz wygrać na pierdząco. Po finale oczywiście, tak stwierdziłem przy ilości sytuacji. Więc teraz uważam, z tym składem, słuchaj, no my kurczę, gramy naprawdę niezłą piłkę. Nie wiem, czemu Bodek tak tutaj się ostro wypowiadał o ostatnim meczu z Wisłą, bo jak popatrzysz na ilość sytuacji jakichś takich stuprocentowych, to myśmy naprawdę ich mieli zdecydowanie więcej i takich klarowniejszych. Bo z wyjątkiem tego, mówię, strzału Dawo, który zresztą też był rykoszetem, bo prawdopodobnie Alomerović by wyjął to, i strzału Rasaka spudłowanego, zespalonego, to Wisła nie miała jakiś tam, jeszcze był strzał Rasaka, co tak nie wiem czemu, ale Alomerović się tak patrzył dziwnie na tą piłkę, chyba odpychał ją wzrokiem od słupka i udało mu się, udało mu się, sztukmistrz nasz.
Ta, ale to wiesz, ale widziałeś to? Widziałeś to? Ja myślę,
<laughs> Tak.
Rozmawiał z szamanami.
że tam już było pisanie sobie, wpisanie sobie tego na, nie wiem. <laughs>
Kurwa, nie udało się w Lubinie, to tutaj się udało przynajmniej, no. Tam może jeszcze nie za bardzo potrafił tą sztuczkę, teraz dopracował ją i wypchnął piłkę ze światła bramki wzrokiem. O. Także nie miała ta Wisła nic takiego, a że tam kulturalnie piłkę rozgrywali. Kulturalnie to się Bodek można wódki napić, a tam kulturalnie rozgrywać piłkę. Trzeba grać skutecznie.
Słuchaj, oni mieli tylko po prostu...
No. Paru zawodników. Na szczęście mieli też naszego Sekulskiego, który totalnie, dodajmy, formę zagubił. Tak jak na początku go Lech chciał za jakieś miliony, a durna Wisła nie opierdoliła go za te miliony.
Proszę, proszę cię, proszę cię.
No jak nie? No przecież jak prezes Wisły powiedział, że oni tam za niego zażyczyli sobie jakiś tam w ogóle dwa wozy, wiesz, dukatów i jeszcze trzeci wóz, nie wiem tam czego, nawozu <laughs> albo czegoś takiego, to Lech wymiękł, nie?
Miliony.
Natomiast było sprzedawać. No umówmy się, Łukasz jest mega sympatycznym zawodnikiem, w niezłej formie, jest w stanie coś strzelić, ale nie jest to żaden tam as i lis pola karnego, że tak nawiążę. No. W każdym razie jest Dawo, jest, uważam, że druga linia generalnie w Wiśle jest bardzo mocna, bo tam masz Dawo, masz Rasaka, któż tam jeszcze operuje? Szwoch i Wolski oczywiście. Nie no to kaman. Ja takiej drugiej linii to naprawdę niewiele zespołów mogłoby tutaj gdzieś tam podchodzić, nie? Wynik uważam za sprawiedliwy, aczkolwiek oczekiwania były większe. Tak jeszcze kończąc temat Płocka. A co się cieszy jak murzyn z blaszki?
Z ciebie, z tego co mówisz, że wynik, wynik, srynik, ale...
No Srynik, no szczególnie o Sryniku dużo nagadałem się.
<laughs> Nie no, jak zwykle potrafisz dużo mówić, czasem mądrze. Teraz to... <laughs>
Lepiej, że chociaż czasem. Niektórzy...
Niektórzy głupio milczą, <laughs> tak? Niektórzy mądrze mówią.
Dobrze, a wy pokaż, jak to można głupio milczeć. No w sumie masz rację.
No właśnie, udało się. Demonstracja siły była. Siła głupoty. Dobra, omówiliśmy już zespół Dupa Zielona Góra, to teraz czas do Wałty Poznań.
Wałta Poznań.
Nie jadę,
A czemu?
albo mi się nie chce.
Na grzyby pojedziesz. Nie no.
Nie, bo namawiają, ale chyba nie pojadę jednak.
Jest możliwość pojechania, to się pojedzie.
Sroka K namawia, ale musiałbym sprzedawać z nim podkoszulki pod stadionem, więc <laughs> przepocone, więc...
Czyli czasy się zmieniają, a towar pod tytułem ubranie cały czas na stadionie dostępny.
<laughs> Tak, jeszcze marynarki z koca, <laughs> jeszcze używanego. Dziękuję. Modni.
Marynarki z koca? Czekaj, czekaj.
No miał tydzień temu taką kraciastą z koca.
Z koca?
No pewno, <laughs> nie wiem,
A to myślisz, taka wełna taka była...
taka sfilcowana zdziebko, widać, że ktoś leżał na niej długi czas, <laughs> tak wiesz. Wyleżana zdziebko.
Pies pod ścianą.
O, chociażby nie. Chyba że to sroka w marynarce leżał gdzieś pod ścianą <laughs> długo, wiesz.
Nie no.
Można sobie to wyobrazić taką sytuację.
Teoretycznie przyjmijmy, że tak, hipotetycznie tak.
Hipotetycznie, tak. Także pojedzie jako reprezentant naszej tutaj audycji, zda relację za tydzień, jak było.
Hipoalergicznie. To niech przyjdzie potem i powie, co tam on zauważył.
Tak.
Gdzie on to... Do Poznania to jedzie, bo pewnie po galeriach się poplątać chce.
No, to w Poznaniu grali, słuchaj, a nie w Grodziszczu Mazowieckim.
Nieważne, tam będzie pewnie mieszkał.
Nie, Wielkopolskim, nie Mazowieckim, Wielkopolskim.
Grodzisk.
To nie to, że
Grodziszcze jest straszliwe, człowieku. Grodziszcze z jednej strony ma taki nasyp jak wał. Dobrze, że tam nie, taki obronny, że nie ma takich ostrokołów jeszcze nadzianych, wiesz, tam
no dużo nie jest.
Taki biskupin Cwaj, tak?
na szczycie. Tak. Z drugiej strony jest kawał jakiejś warowni drewnianej dla odmiany zbudowany. Także bardzo polecam wizytę na tym stadionie, na obiekcie. Na obiekcie byliśmy w zeszłym roku.
O.
I tam podobno jeszcze stoi ten wóz Drzymały.
Zakończony był
Ale Drzymała miał ten Groclin.
Drzypały.
Ale w Grodzisku grali.
Miał w Grodzisku i grali.
No, ja wiem, o którym to podobno ten Drzymała to od tamtego się wywodzi, także w linii prostej.
Tak, tak.
No i dlatego ten
Poczęty w wozie.
Jak Jan Kiliński, tak? W Mikosie.
Drzymała później zajął się produkcją tych siedzeń do samochodów, no bo to z tym wozem coś <laughs> związane było. Nie?
<laughs> Bo co niewygodnie się leżało.
I
Tak jest, dokładnie.
To wpadł na wycieraczki produkował.
wycieraczek
Znalazł niszę w biznesie taką sobie, no.
Może być, może być.
Jak na tamte czasy.
Słuchajcie, a co tam ogólnie w lidze słychać? Bo tam słyszeliście?
Ale zaraz, powiedzieliśmy, że gramy z Wartą i co?
Z Wartą, a nawet o Warcie nic nie powiedzieliśmy.
Nie powiedzieli nic więcej.
Dobra, niech będzie.
Warto
Nie no, moim zdaniem mecz będzie z gatunku ciężki.
ciężkich.
Będziemy się znowu męczyć, bo znając naszych, to zresztą nie tylko naszych, umówmy się.
Warta ostatnio nie punktuje, przegrywa przy...
Wszystkie drużyny po Pucharze Polski, a zagramy jeszcze, słuchajcie, w sobotę? Dobrze mówię, czy w niedzielę? W sobotę, noż kurwa mać, przepraszam, że ładnie się wypowiem.
Tak, w sobotę.
Nie można drużynie, która gra w środę Puchar Polski, zrobić meczu w niedzielę.
Pewnie można, tylko po co?
Nie, po złości trzeba im wpieprzyć. Dobrze, w piątek nam w ogóle nie zrobili, nie?
A w Pucharu nie gramy w czwartek.
Tak. A mogli. Jak to? A mógł zabić. <laughs> A nie.
A
A tylko okaleczył trwale.
I nie zabił, nie zabił, a mógł.
<laughs> Tak jest.
dobry wujaszek Stalin, tak.
Dobry pan. Tak, tak.
Słuchajcie, jeśli chodzi o te tematy, to jak najbardziej.
Ciężko będzie. Ciężko będzie. Zresztą ostatnie mecze nasze, wszystkie chyba mecze tam w tym, ile myśmy grali po powrocie Warty? Oni 2 lata temu wrócili do Ekstraklasy? Ja pamiętam 2. Ostatnio było 1-1 po bramce Czernycha i po przepięknym podaniu w pierwszej połowie, nie, w tej samej, w pierwszej na Stitcha do przeciwnika i wcześniej chyba było w cymbał 0-2, o ile dobrze pamiętam.
Na stycie. Tak jest.
Więcej grzechów nie pamiętam i za żadne nie żałuję i nie obiecuję żadnej poprawy. No. W każdym razie, choć z drugiej strony, tak jak teraz to powiedziałem, to
Wychodzi na to, że powinno być zwycięstwo, tak?
rosnąca jest właśnie forma. Wdupala, potem tak remisik jakiś i to taki ze wskazaniem na Jagę, no to teraz powinniśmy wygrać, ale mówię, Warta nie będzie grała, kurde, w środę Pucharu Polski, z tego co mi wiadomo.
Remis?
No.
Tak, bo tylko my gramy.
Bo mądrze wzięli, chyba już odpadli z tego wcześniej. Tak. <laughs> Przewidująco.
Słuchajcie, no Warta Poznań na
Inteligentnie pieprzyli z pucharu, tak?
14 punktów, 3 za nami. Ta tabela spłaszczona jest jak
Jak enerdowska sztangistka, tak.
Siatkarka.
siatkarka.
Dobra, niech będzie siatkarka. Nie, siatkarki dupeczki mają zwykle takie
Ale
Ale
też.
Enerdowska.
enerdowska.
Ja nie widzę, nie pamiętam, jak enerdowska siatkarka wyglądała.
Ano, wszystkie enerdowskie sportsmenki miały wąsy. I jaja.
I brodę.
I jaja.
Jaja.
<laughs>
Ale jaja.
Także, nie no, zobaczymy. Wiesz co, ja myślę, że to może być, tak jak ty mówisz, ciężkie zawody. Remis wziąłbym w tym spotkaniu tak troszkę przed meczem. Pewnie będę pluł na to po meczu, jeśli będzie remis, a faktycznie mogli wygrać. Będą mogli wygrać nasi zawodnicy i drużyna nasza jedyna. Ale no, zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało. No nie ma Trałki w drużynie przeciwnej.
A because why off? On zakończył już?
Tak.
Tak, Trałka już zakończył trałkowanie.
Tak, on nawet, ja coś tam chyba jakąś funkcję gdzieś pełni. Widziałem go w telewizorze ostatnio. Także
Myślę, że zgodnie ze swoim wykształceniem, umiejętnościami
Ale wrócił do
trałuje.
może
Miny.
<laughs> rozdawać plakietki na bramie.
Tak, tak.
No ale door manager, tak, door manager.
Door manager?
Nieważne.
Czyli odźwierny. <laughs> Wierny odźwierny Trałka.
Wierny, odźwierny Trałka z jednej strony tak, a z drugiej strony myślę, że to jest coś, co gdzieś tam stanowiło o sile, czyli on umiał z Jagiellonią grać. Ja to myślę, że może być troszkę prościej, kiedy no, zagramy z nimi i jego nie będzie na boisku. Tak to.
Miejmy nadzieję. No, jedyną znaną postacią jest tam trener w tej chwili, <laughs> Szulczyk, który tam z Wigier bodajże wyemigrował. No i nad nim było, że tak powiem, masa zachwytów.
Został wyciągnięty.
I chyba on przy tej mizerii, która tam panuje w składzie, to on bardzo przyzwoitą robotę robi, prawda?
Tu umie strugać z tego gówna trochę.
Umie strugać, słuchajcie, no pojechali do Śląska, co prawda na Śląsku tam się sam mocno skaleczył, no ale dwujasa zaaplikowali, to też trzeba umieć, nie?
No teraz przegrali z panienkami Boga.
No ale to umówmy się, i to po takiej grze bardzo mocno z tego, co nie oglądałem oczywiście tradycyjnie, ale podobno po grze bardzo wyrównanej i tam się mocno postawili, także Le wygrało tam tak dość szczęśliwie, no.
Tak, za takie teksty, jak ty czasami piszesz gdzieś tam, jak na forum cię przejrzę, że w tym momencie to kiedyś to się bany dostawało.
Nic takiego nie piszę, no, litości. No.
<laughs> Dobra. Słuchajcie, patrzę, że oni tutaj przegrali ostatnie spotkanie wcześniej, na ich wyczyny jak najbardziej też można spojrzeć. Wcześniejsze spotkanie Warta wygrała ze Śląskiem 2-0, tak jak wspomniałeś.
Tak, mówię 2-0, no.
Wcześniej, zaraz zobaczymy.
14. miejsce jednak to.
No wcześniej grała Warta Poznań, <laughs> derby w Poznaniu z Lechem Poznań i tutaj 0-1 przegrała.
0-1 bodajże. I to słuchajcie, to był taki meczek flaki z olejem. Po prostu ciągnęło się tam, kurde, jak smród za pielgrzymką tam.
A czy
Beznadziejnie się to oglądało. Lech jakiś kopał z daleka, z 40 metrów tam usiłowali, a ci się bronili. Natomiast dobra, ale tutaj chociaż oni teoretycznie, pamiętacie tą aferę, oni byli gospodarzem, grali na stadionie Lecha, ale na swoim tym skórniczku w Grodziszczu Wielkopolskim, to im się słabo gra zazwyczaj, bo oni muszą atakować.
próbowali.
Nie mogą się okopać tam, wiesz, za podwójną gardą schować. Znaczy w sumie nie wiem, dlaczego nie mogą, bo co, bo 20 kibiców się obrazi, <laughs> zaczną ich rugać. No idźcie, chłopaki.
Ale wiesz co, to taki bezpieczny przystanek dla takich zawodników, którzy niespecjalnie się wyróżniają w niczym. Grają swoje, kopią, przyjdzie ktoś, może się wyróżni, może nie. I takie...
Ale tam gra nasz Dawid Szymonowicz. Znaczy nie nasz, no grał w Jagiellonii, nie jest naszym wychowankiem, no.
Czy gra...
No gra i to całkiem nieźle gra, słuchaj. No tam w każdym meczu się w jakimś protokole zapisze, a to kogoś połamie, a to kartkę dostanie, a to coś tam.
No powiedzmy z tym... A, w takich, czyli jest
Czasami coś strzeli.
Ale i coś strzeli od czasu do czasu.
widoczny jest, widoczny.
Tak jak i w Jagiellonii kiedyś bramkę strzelił, pamiętam, w Ekstraklasie.
No, Andrzej Trubecha też strzelił.
No.
No tak, ale chyba więcej minut dostał niż...
Nie no, a miał strzelić dwie.
<laughs> I jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że Dawid był obrońcą, chociaż u nas grał defensywnego pomocnika.
Nieważne, ale strzelił.
Nie, u nas go już Mamrot wtedy chyba przestawił na... Chyba to za Mamrota.
No właśnie, co tam...
Cicho, cicho, daj skończyć. Chyba go przestawił na środek obrony i on strzelił bramkę. A Andrzej Trubechę może, żeby Trubechę przestawić na środek obrony, też by strzelił bramkę.
Ja myślę, żeby go postawić na bramkę, to by strzelił bramkę, tak.
To by strzelił bramkę. Sobie wprawdzie, ale sztuka jest sztuka, panie Andrzeju. No co pan...
No, to fakt.
Mówię do ciebie, bo to jest twój imiennik.
Wiem. Wiem. Coś ty.
Kurde, jaka wiedza. Straszna. Porażająca.
Encyklopedyczna niemalże.
Porażająca.
Profesor Fym, tak?
Rem cym cym.
Profesor Fym.
<laughs>
Profesor Fym. Wiesz co, jeśli chodzi o tematy związane z tym, że może nam być tam ciężko, jak najbardziej. Jeśli wywieziemy remis na dzisiejszy obraz tego wszystkiego, to będzie jakaś tam formuła.
Ja bym wziął tak. Zwycięstwo w Zielonej Górze, jeżeli mogę się tutaj jakiś tam czarci układ pokusić i remis w Grodzisku.
Dobra.
Zadowoli mnie.
Niech będzie.
Co prawda na przykład takiego kolegi Angliki, bo to jest pazerne, duże to pazerne, musi być, znaczy nienasycone. To pamiętam przed dwoma ostatnimi meczami 6 punktów, a najlepiej 7, żebyśmy zdobyli.
Tak, on już po nim... Ja w dwóch meczach.
Tak.
No, szanuję.
<laughs>
Znaczy, no, widać po nich, że w przedszkolu to kolegom kotlety wyjadali.
Podżerał po prostu budyń, kaszę, mannę, <laughs> kakao.
Tak? Kakao. Ja myślę, kakao to okrążył cały stół i wszystkim kożuchy pozjadał z kakałka.
Tak jest.
Nie, dobra, wróć.
Dobra, wracamy do meczu z Wartą. Ja bym wziął taki układ, tylko to mówię, jeżeli mógłbym mieć taką małą prośbeńkę do tych naszych piłkarzy, zróbcie, żeby nie było jakichś horrorów i tu i tam, bo słabe serce Foxa nie wytrzyma.
Jak wpierdol, to po pierwszym kwadransie.
Tylko, aha, czy mógł od razu zejść, tak? <laughs> Po co mam długo cierpieć, tak?
Uj, jają w chlewni.
<laughs>
Oui, oui.
O, już znasz ten język. No, coś ci będzie.
Wow, no uczymy się, wiesz, obcych.
Tak, dokładnie.
Tak.
Słuchajcie, dobra, nie masz tutaj co dłużej przeciągać tego tematu. Omówiliśmy wszystkie za i przeciw.
Tych dwóch meczów.
W następnym tygodniu, bo dzisiaj nie przygotowaliśmy się jak zazwyczaj, ale podejdziemy do tematu pod tytułem
Tak. Zazwyczaj się przygotowujemy.
będziemy podchodzić do tego, że drużyny będą naszym staropolskim zwyczajem chrzczone, także będziemy tutaj wymyślać, także już zapraszamy do jakichś komentarzy, żebyście mogli wpisywać, nie wiem, na przykład propozycje, jak tutaj może być, nie wiem, Bożydar, Warszawa na przykład.
Propozycje swoje. Tak. Wrocław. Staropolskie. Miasto Wrocław. Bożydar Breslau. <laughs> Nie no, możemy, coś możemy pomyśleć, no.
Świętopełk Poznań.
O, Świętopałka, po świętej pałki.
No dobra, bo tutaj już schodzi to na złe tory.
Zawsze schodzi na złe tory na koniec. <laughs> Pamiętam, że na ostatnim odcinku myśmy się zaczęli ze Sroką właśnie rozkręcać to ojciec dyrektor. Ciach, ciach, ciach. A potem i tak musieliśmy słuchać tego, <laughs> co poza anteną. Tutaj były wynurzenia. Także audycję to ściął, ale potem mogliśmy sobie posłuchać, co tutaj mieli inni do powiedzenia.
I w tym sposobem połowa z tych trzech słuchaczy, którzy nas słuchają, przełączy na poprzednią audycję, posłucha, co Sroka miał do powiedzenia po poprzedniej audycji.
A tam już wycięta, wycięta, <laughs> wycięta.
<laughs> A tam pipi, pika, pika.
Nie ma. Pika, pika, jak klapa od śmietnika.
Pika, pika. Tak, dokładnie. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to koniec. Zapraszamy za tydzień. Pewnie duża część z kibiców będzie wybierała się na mecze, czy też jutrzejszy, tutaj duży, duży szacunek.
Bardzo duża, po prostu, ogromna.
No słyszałem, że grupa dosyć pokaźna jak na wtorek i środę będzie się wybierać.
Jak na Zieloną Górę, tak? Green Mountain, <laughs> Green Mountain.
A Zieloną Górę to już w ogóle. Green Mountain. <laughs> No, ja tak w tajemnicy
Tajemnice.
Nie, Greenstein.
<laughs> Cicho, nie brnij, nie brnij.
Brokeback Mountain to wiesz, <laughs> to taki film, no... Okej. Będziecie jechać w elitarnym tym, to możecie porozmawiać o tym.
W zespole
O tym elitarnym zespole.
elitarnym, naprawdę. Ale znowu będzie SBS na studio 1920.
Będzie.
2-2, remis będzie. Remis, remis.
Remis, remis, remis. Miś Przeklinak dzisiaj był. Zapowiedź meczów była.
Totalnie bez formy miś Przeklinak zatracił.
Miś Przeklinak bez formy.
Kartka czysta.
Kartka czysta.
Żółta kartka dla misia Przeklinaka.
I słuchajcie, słyszymy się za tydzień. Mamy nadzieję, że tutaj dzisiaj już zapraszałem, żeby Brunner pojawił się w studiu. Mamy nadzieję, że go może uda się ściągnąć.
Zwabić.
Zajadę po niego po prostu. Hej, ty Brunner, wychodź.
Powiemy, że Klos jest tutaj. To przyjdzie.
Klos jest tutaj, trzeba nie ze mną tu numery powtórzyć.
Rączki, rączki, rączki.
Rączki, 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 Hans. A tym oto pozytywnym akcentem no po prostu pożegnamy się dzisiaj z wami. Do usłyszenia za tydzień. No.
A,
Przypomniało się jednak. O, słuchajcie, wyjazd na Cracovię jest zorganizowany pociągiem.
już tak, już poszedł. Poszedł, że tak powiem, w świat komunikat
Poszły zapowiedzi, że w tym momencie taki wyjazd jest i serdecznie zapraszamy do zapisywania się. Będzie wyjazd pociągiem specjalnym.
specjalnej troski pociąg.
Dzisiaj na stronie Jagiellonia.net pojawi się szczegółowy opis tego, co się dzieje. Kto może sobie już sprawdzić na forum czy na mediach społecznościowych, jak wygląda temat związany właśnie ze spotkaniem z Cracovią.
Będzie to bodajże 5 listopada.
Tak, sobota.
To będzie sobota, godzina 15 mecz.
Godzina 15.
Oczywiście Cracovia robi duże problemy, żeby...
Robiła już chyba, w tej chwili nie mogą nic zrobić.
Dalej to tam cwaniakują po, nie powiem, starym swoim zwyczaju.
Zmienią kurwa strefę czasową i że nie o 15 będzie, tylko co, o 16?
Nie wiem, semafory poprzestawiają. Niemniej jednak jedziemy. Wyjazd, wiadoma cena. Jak najbardziej zapraszamy serdecznie na to, żeby się zapisywać.
Zbierać grosiwo, tak.
Istotny fakt. Pociąg będzie przedziałowy, w związku z czym jeśli jest 8 osób, to w tym momencie możemy rezerwować przedziały całe na daną grupę.
Rezerwacja.
Odpowiada oczywiście organizator tego całego przedziału za zorganizowanie, za zebranie pieniędzy, zapisanie się i przekazanie organizatorom wyjazdu wszystkich informacji potrzebnych plus środków za ten wyjazd. Niemniej jednak no, nie będzie to wyjazd pociągiem takim, no, tym, tak zwaną kowbojką, czyli tym żółtkiem, tylko jest 8 miejsc, te 8 miejsc ma być zapełnione najlepiej.
Tak odrobinę jakby ekskluzywnie będzie.
Tak. No, to jest odrobinę.
Odrobinę.
I tyle. Jeśli jeszcze się nie zdecydowaliście, to trochę czasu jest, warto się zapisać już, myśleć o tym i tyle. Groby obstawicie zniczami, a potem elegancko na wyjazd w sobotę. Także to by było na tyle.
Będzie Halloween party będzie.
Halloween party, będziemy jeść
Jest.
To znaczy po.
dynię. Będziemy jeść dynię w te dynię.
Gdynie. <laughs> Gdynie będziemy
No tak, dynia to ci w tym momencie chodzi po głowie. Także do usłyszenia i zapraszamy za tydzień jeszcze raz.
Cześć.
Okej.